Za górami, za lasami, za paroma orkowymi obozowiskami
Ja w telewizji być.
mieszkał sobie czerwony kapturek z matką. Może to była teściowa, zresztą nieważne. Matka czerwonego kapturka wysłała go do babci, mieszkającej gdzieś na jakichś przegniłych bagnach. Chciałem powiedzieć na skraju lasu, nad uroczym jeziorkiem, tuż za wschodnią granicą
Здравствуйте.
oraz za urzędem skarbowym. Nasz główny bohater miał przekupić, znaczy obdarować babcię słodyczami. Co naprawdę spotkało czerwonego kapturka po drodze? To spróbuję wam opowiedzieć w tym filmie.
Ta stara oszustka ma oddać całą kasę. Jakby się stawiała, to wiesz, co robić.
Znów muszę iść do tej naciągaczki. Pewnie wszystko wydała na operację plastyczną.
Czerwony kapturek, uradowany przyszłą wizytą, poszedł żwawym krokiem w stronę bramy. Był cudowny dzień. Było słonecznie, z lekkim zachmurzeniem, a wyżywione zwierzęta biegały po lesie.
Ja jeść mózgi.
W pewnej chwili kapturek zauważył kwiaty rosnące na polanie.
A co ja jestem? Jakieś dziecko kwiatu? Pewnie potem każesz mi tańczyć z jakimiś hipisami na łące.
Taniec na łące z hipisami. A potem wszyscy pójdą pod koszary, skandując coś w stylu: Orkowie to nasi przyjaciele, a poza tym dajcie więcej ziela. To nawet dobry pomysł.
Spokojnie. Nie rób niczego pochopnie. Zbiorę te durne chaszcze.
Gdy nasz bohater był zajęty ogrodnictwem, z lasu wyszedł nasz czarny charakter, chrząszcz.
Możesz przestać hałasować. Ja tu próbuję się skupić.
No tak. Dla kogo zbierasz te kwiaty?
A ty co? Agent bezpieki, że się tak dopytujesz?
Kapitanie, znaleźliśmy dawnego agenta SB, który krył się pod kryptonimem.
Chrząszcz?
Chrząszcz? Widać, że kończyły im się pomysły na pseudonimy.
Agent bezpieki? Skąd ten pomysł?
Mniejsza z tym. Zbieram je dla mojej babci, która mieszka na skraju lasu.
Rozumiem. Miło było z tobą rozmawiać, a przy okazji ładna sukienka.
Miły gość. Czekaj, czy ja gadałem z chrząszczem? Ej, to nie jest sukienka, tylko dres.
Ciekawe, kiedy się domyśli, że poszedł drogą dookoła wyspy. Jest tak cicho. Nad ziemią unoszą się opary trującego gazu, a w lesie nie słychać zwierząt. To może oznaczać tylko jedno. Musimy zaśpiewać naszą radosną piosenkę.
No ja
W podskokach poprzez las do babci śpieszy kapturek, uśmiecha się cały czas do słonka i do chmurek. Czerwony kapturek, wesoły kapturek, pozdrawia cały świat.
Skasuję gnoja.
Tymczasem u chrząszcza. Dzięki wieloletniemu treningowi, wiedzy topograficznej oraz tego, że wykradł kopię scenariusza, chrząszcz podążył najkrótszą drogą do domku babci. Na tę podróż zmarnowaliśmy jakieś 30 sekund naszego życia. Autor filmu pomyślał, że będzie to zabawne.
Oto domek babci. Użyję swojego uroku osobistego, by ją zmanipulować. Niech, niech, niech.
Ubierz się porządnie.
Sprawę załatwimy tak. W przystani czeka na ciebie łódź. Popłyniesz nią na Karaiby i znikniesz na jakiś czas. Zrozumiałaś? To chyba oznaczało tak. Wszystko idzie zgodnie z planem.
Wróćmy do naszego bohatera. Kapturek dzielił się swą miłością, jaką darzył cały świat.
Nie cierpię lasów. A ty jesteś gruby. Nienawidzę pięknych wodospadów. Nienawidzę zabytków kultury starożytnej.
Dzień dobry, czy jest pan zainteresowany usługami firmy grabarskiej Żyj wiecznie, byle do śmierci?
A poza tym nienawidzę akwizytorów z anoreksją.
To nie anoreksja, tylko rany otwarte.
Nasz bohater zatrzymał się. Przed nim stanął
Czarny rycerz, strzegący mostu śmierci nad przepaścią zagłady.
Nikt nie przejdzie.
Przygotujcie się na epicki pojedynek.
Flawless victory. Fatality!
No dobrze. Powiedzmy, że mamy remis.
Widzowie spodziewali się nieco bardziej emocjonującego pojedynku.
Mam to gdzieś. To nie jest film o czerwonym kapturku. A poza tym, co się stało z wilkiem?
Wilk wolał występować w filmach przyrodniczych. Jak na złość mają większy budżet.
Dość tego. Nie mam zamiaru brać udziału w tej kiepskiej parodii.
Jestem narratorem i to ja jestem tu panem. Alfą i omegą. Moje słowo staje się rzeczywistością.
I co? Myślisz, że w to uwierzę?
Skoro tak stawiasz sprawę... Czerwony Kapturek, gadając sam ze sobą, nie zauważył, że w jego stronę pędzi chorągiew orkowego zakonu krzyżackiego.
Jakiego zakonu?
Krzyż! Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż?
O ku...
Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż?
Dobra już, dobra, pójdę dalej. Wystarczyło poprosić.
Cieszę się, że doszliśmy do porozumienia.
Nie można byłoby skrócić tego filmu.
Wiesz, gdybyś pobiegł, to znęcałbym się nad tobą o wiele krócej.
To teraz mi o tym mówisz? Proszę państwa, to będzie wyścig wszechczasów. Bierze ostry zakręt. Udało mu się. Widownia szaleje.
Wilk, wycieńczony po walce z gajowym, doszedł nad rzekę. Sprawdza teren, czy nic mu nie zagraża. Jest bezpiecznie, można spokojnie ugasić pragnienie.
Nie zajmuj czasu antenowego.
Roll another blunt. Yeah. Okay.
Mocny ten towar. Świat wydaje się taki kolorowy.
Właściwie on jest taki kolorowy.
Mniejsza z tym, następnym razem bierzemy całą torbę.
Słyszałeś to? Dochodzi z nad rzeki.
To pewnie znowu ci popaprani ekolodzy nagrywają film przyrodniczy.
No nie wiem. To brzmiało, jakby ktoś usłyszał żarty z familiady. Może lepiej zejdźmy z gościńca.
W sumie to nie głupi pomysł.
Co to było?
Na to pytanie nie znam odpowiedzi, ale wiem jedno, Finn. Po tej przygodzie zamierzam odmienić swoje życie. Nie będę już okradał bezdomnych, skończę z zielem, a co ważniejsze, zacznę płacić podatki.
Po tym zielsku żart ci się wyostrzył.
Wiem.
Roll another blunt. Yeah. Okay.
Nareszcie. A ty co tu robisz?
A nie powinieneś zapytać, czemu twoja babcia wygląda inaczej?
Po co? Czy ja jestem jakąś małą idiotką w czerwonym ubranku? Przecież widzę, że jesteś chrząszczem.
W sumie to nigdy nie byłem dobry w kamuflażu.
Gadaj, gdzie jest babcia?
Zniknęła na jakiś czas, a ty dobrowolnie oddasz mi słodycze.
A po co ci słodycze?
Bo jestem głodny, durniu. Myślisz, że za pensję aktora grającego w takim filmie można wyżyć?
Zapomnij.
Więc zginiesz!
Zaczynaj.
Motylem jestem, na, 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 motylem jestem.
Dobra, to było dziwne.
Tymczasem w stronę domu babci szedł gajowy.
Ale fajnie! Ale fajnie! Ale fajnie!
To może ja się odsunę?
Ale fajnie! Ale fajnie! Ale fajnie!
Dobra, spadam stąd. Wolność!